Pani Beata Janczak, która jest dyrektorem Centrum Obsługi Przedsiębiorców w Lublinie Agencji Rozwoju Przemysłu, z wykształcenia i zamiłowania prawnik, to jest ważne, że z zamiłowania też. Od ponad 20 lat związana z finansami i instytucjami otoczenia biznesu. Instrumenty wsparcia finansowego dla przedsiębiorstw w regionie z uwzględnieniem tarczy antyinflacyjnej. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, witam serdecznie. Pani prezes Agnieszko, serdecznie dziękuję za zaproszenie na kolejne wydarzenie. To ogromny zaszczyt być partnerem. I dziś oficjalnie, tak? Dziś oficjalnie na forum, natomiast na co dzień w kuluarach pracować na Państwa rzecz, rozmawiać, słuchać i tworzyć instrumenty, które są Państwu potrzebne. Pozwolę sobie na taką małą dygresję. Kiedy przygotowywałam dzisiaj, właściwie wcześniej, prezentację dla Państwa i wpisywałam ten tytuł BiznesForum po pierwsze gospodarka, pomyślałam sobie, że jak ogromnego znaczenia nabiera to określenie po pierwsze gospodarka, tak? Moglibyśmy je rozwinąć przede wszystkim. W kontekście tego wszystkiego, o czym dzisiaj mówimy, czyli wojny na Ukrainie, czyli jeszcze tych skutków popandemicznych, ale też ogromnej inflacji. Zobaczcie Państwo, jak to, żeby ta gospodarka była silna, mocna, dzisiaj nabiera zupełnie innego znaczenia. I dziś Państwu właśnie w tym kontekście chciałabym przedstawić Agencję Rozwoju Przemysłu, która jest spółką Skarbu Państwa z ponad 30-letnim doświadczeniem pracy z przedsiębiorcami dużymi, mniejszymi. Ja na co dzień tutaj z moim zespołem, który jest tutaj dzisiaj obecny, współpracujemy lokalnie z państwem. W swoich kompetencjach my zarządzamy właśnie tutaj rejonem Lubelszczyzny i Podkarpacia, więc te wszystkie problemy znamy na co dzień, ale ja je postrzegam bardziej w kontekście potencjału, tak, i możliwości. I dziś powiem Państwu, jakimi instrumentami będziemy chcieli wspierać Państwa rozwój, bo ta mocna firma, ta mocna gospodarka jest dziś wszystkim potrzebna, tak, żebyśmy mogli sprostać wyzwaniom, które niesie za sobą wojna i które jeszcze przyniesie, tak, inflacja. Musimy być silni, musimy być płynni, musimy być dobrze wyposażeni w ciekawe, skuteczne instrumenty. Wspomniałam już o naszej historii. Kilka cyfr, żebyście Państwo zobaczyli, jak mocna to jest spółka. Tutaj mój przedmówca Karol wspominał o tym, że razem pracujemy w grupie Polskiego Funduszu Rozwoju. Rzeczywiście te trudne czasy umocniły jeszcze tę współpracę. Na co dzień w wielu obszarach konstruujemy, przygotowujemy rozwiązania, które mają Państwu pomóc.
Jesteśmy rozlokowani na terenie całej Polski w 7 centrach obsługi przedsiębiorców, gdzie eksperci, doświadczona kadra pomaga przede wszystkim odczytać Państwa potrzeby, porozmawiać o nich, a potem przygotować te instrumenty, które pozwolą Państwu rozwijać swój biznes, pozwolą go otwierać, kontynuować, bądź też dywersyfikować. Tak? Pandemia pokazała, że musimy ten obszar zakładać w swojej działalności. Oprócz oczywiście flagowych instrumentów finansowych, bo do tego głównie powołana jest nasza spółka, czyli pożyczek obrotowych i inwestycyjnych. Pamiętajcie Państwo, że też wspieramy Państwa rozwój, oferując różnego rodzaju formy finansowania leasingowego. Tutaj też Karol wspominał o tych trudnościach, zwróciłam na to uwagę i myślę, że to będzie rzeczywiście duży problem, że firmy leasingowe nie będą wyrażały zgody, aby ich urządzenia, pojazdy, maszyny właśnie pracowały na terenach zagrożonych. To jest kolejne wyzwanie właśnie dla nas. My też w ARP-ie już o tym dyskutujemy, jak przygotować te rozwiązania, żebyście Państwo jednak mogli kontynuować ten biznes. Również factoring, który jest u nas świadczony przez spółkę Finance, czyli obracamy się również w grupie, przygotowujemy właśnie również te formuły zabezpieczające płatności. Nadal jesteśmy jeszcze operatorem tarczy antykryzysowej. Proszę o tym pamiętać, że...
Agencja Rozwoju.
Sekundkę, zaraz Państwu przedstawię ARP właśnie w postaci filmu. Jeszcze chcę tylko wspomnieć o tym, żebyśmy pamiętali, że tarcza antykryzysowa nadal jest dla Państwa dostępna. Pozwólcie Państwo, że włączę film, żebyście Państwo trochę w taki niekonwencjonalny sposób poznali ARP. Och.
Agencja Rozwoju Przemysłu. Oferta Agencji Rozwoju Przemysłu dla małych i średnich przedsiębiorstw. Finansowanie inwestycji i zapotrzebowania na kapitał obrotowy. International Desk. Wsparcie inwestycji zagranicznych. Factoring dla małych i średnich firm. Leasing maszyn, urządzeń i linii technologicznych. Oferta dla firm w centrach obsługi przedsiębiorców. www.arp.pl. Odwiedź nasze centra obsługi przedsiębiorców. Gdynia, Białystok, Poznań, Warszawa, Lublin, Wrocław, Katowice. Agencja Rozwoju Przemysłu.
Dziękuję. Myślę, że tutaj w bardzo krótkim filmie mogliście Państwo zobaczyć to szerokie spektrum naszych działań, aczkolwiek powiem też, że to nie wszystko jeszcze. Zachęcam, żebyście Państwo odwiedzali nasze media społecznościowe czy stronę, gdzie zobaczycie Państwo, jak szeroko działamy w obszarach, które są tutaj poza kompetencjami naszego centrum, bo to jest również, to są inwestycje, to są innowacje, to są nowe technologie, to jest sektor kosmiczny i mogłabym tak jeszcze długo wymieniać, dlatego nie będę Państwu zajmować czasu, ale wszędzie tam dla Państwa są przygotowane instrumenty, które mogą wesprzeć Państwa biznes. To finansowanie korporacyjne, które jest w naszych kompetencjach, to przede wszystkim standardowa oferta finansowa. Pamiętajmy, że pomimo tych trudności, które się pojawiły, tych czarnych łabędzi, musimy działać normalnie. I tu oferta standardowa, która wesprze Państwa działalność na co dzień, jest jak najbardziej dedykowana. Tarcza, o której wspominałam, ale chciałabym się dzisiaj skupić bardziej na ofercie antyinflacyjnej. My jako ARP w grupie PFR-u sprawdziliśmy się i to mogę dzisiaj z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, w kontekście udzielonej tarczy antykryzysowej. Szybko zdiagnozowaliśmy problem pandemiczny, przygotowaliśmy i wyposażyliśmy firmy w ciekawe instrumenty. Dziś, bazując na tych doświadczeniach, przygotowaliśmy ofertę antyinflacyjną, czyli ofertę związaną ze zwiększonymi cenami towarów, z niedostępnością, z problemami z wykonawstwem, usługami i tutaj szeregiem różnych jeszcze innych, które z tego łańcucha niekorzystnego wynikają. Również ta oferta finansowania antyinflacyjnego dotyczy rozpoczętych inwestycji. Na pewno część z Państwa po pandemii wystartowała i to jest bardzo dobry objaw. Natomiast przyszła inflacja, ona spowolniła te inwestycje, więc również ciekawe rozwiązania na tę okoliczność, czyli na rozpoczętą innowację, przepraszam, na rozpoczętą inwestycję, której nie możecie Państwo z tych powodów, o których wcześniej mówiłam, zakończyć, my jesteśmy w stanie Państwu pomóc. To, o czym powiedziałam, ta pierwsza formuła, czyli obrotowa, na zakup, na zatowarowanie, na zapłacenie za towar wcześniej, ona może być dla Państwa w takiej formule do 48 miesięcy z karencją w spłacie 3 miesiące, która to daje ulgę od raty kapitałowej, tak? Tak po prostu, gdybyśmy to mieli przełożyć na takie zrozumienie obrazkowe, tak? Czyli te środki angażujemy w jakiś inny obszar naszej działalności, bardziej potrzebny, a niekoniecznie w ratę. I drugi, ten dłuższy, dający więcej możliwości, czyli do 120 miesięcy właśnie w tej formule inwestycyjnej. Ja nie będę Państwa oczywiście szczegółami poszczególnych instrumentów tutaj teraz jakby nie będę zabierać czasu. Jesteśmy do Państwa dyspozycji z całym zespołem, chętnie przybliżymy tutaj jakby szczegóły. Oczywiście dopasujemy instrument do oczekiwań i możliwości firmy. Chcę tylko Państwu zasygnalizować, że jesteśmy gotowi, zawsze czytamy Państwa oczekiwania, zawsze we współpracy i z innymi grupami, i z bankami na co dzień właśnie o tym rozmawiamy. To nie są instrumenty, które są, bo są tworzone, tak? One są naprawdę jakby wynikają z Państwa oczekiwań.
Zobaczcie Państwo jeszcze te korzyści, tak? My naprawdę staramy się być instytucją wspierającą i pomocową na co dzień. Rozmawiamy indywidualnie, dopasowujemy, co jest dużym atutem dzisiaj. Myślę, zwłaszcza po tych doświadczeniach pandemicznych, gdzie wiemy, że wiele instytucji finansujących mocno usztywniło swoje podejście, nawet w relacjach takich, gdzie mieliście Państwo bardzo długie relacje ze swoimi bankami czy instytucjami finansującymi. Tak niestety musiało być. Te ryzyka rosły, one się namnażały, więc to podejście też musimy zrozumieć. Natomiast szukajmy również takiej opcji dywersyfikacji swojego portfela kredytowego, pożyczkowego, po to, żeby mieć właśnie rozproszone finansowanie. To daje Państwu też, bo ryzyka są też po Państwa stronie, tak? Mówimy, moi przedmówcy o tym mówili, tak? Co będzie, jeżeli nie będziemy mogli wywieźć towaru, co będzie, jeżeli nie będziemy mogli zakupić towaru, tak? Przecież my musimy produkować, przecież my świadczymy usługi. To wszystko, zobaczcie Państwo, są naczynia połączone. Także to elastyczne podejście, gdzie my rozmawiamy o Państwa możliwościach, nie narzucamy, tylko rozmawiamy, wybieramy te, które są dla Państwa dogodne. Myślę, że jest dziś i oczekiwane, i wielce potrzebne. To jeszcze taki slajd, gdzie chciałabym, żebyście Państwo tak komplementarnie spojrzeli na tę ofertę finansową. Dodam tylko, że taką dobrym rozwiązaniem, tak to określę, jest zawarcie w naszych instrumentach gwarancji portfelowej. Dlaczego o tym mówię? Bo wielu z Państwa, ubiegając się o finansowanie, ma duży problem z na przykład zabezpieczeniem swoich zobowiązań. I w momencie, kiedy Państwo nie macie takich możliwości, brakuje tych zabezpieczeń, sięgacie często po drogie oferowane przez różne instytucje pomocowe, tak, doposażenia do tych zabezpieczeń. Natomiast my mamy gwarancję portfelową, która jest dla Państwa bezpłatna, którą możecie Państwo jako taki dodatkowy element dołożyć do swojego finansowania, która uatrakcyjni dla Państwa przede wszystkim finansowo to zobowiązanie, ale jednocześnie pozwoli się rozwijać, tak? I zobaczcie Państwo, jak tutaj można powiedzieć na dwóch slajdach można zebrać te wszystkie formalności, czyli bardzo niewiele. Karol pokazywał swój wniosek. Ja tutaj nie dołączyłam wniosku, ale on jest bardzo podobnie skonstruowany. To jest kilka prostych, naprawdę można powiedzieć, stron, które intuicyjnie wypełniamy. Każda z firm, która korzysta z finansowania zewnętrznego, właściwie na co dzień posiada i pracuje z dokumentami, które są tutaj potrzebne.
My staramy się nie konkurować z bankami. My staramy się być alternatywą dla przedsiębiorcy, być uzupełnieniem, tak żebyście Państwo mogli po prostu rozwijać swój biznes. I zobaczcie Państwo, te udogodnienia również w zakresie zabezpieczeń, o których wspomniałam, czy EFG, czy właśnie to minimalne właściwie, minimalny procentowy poziom zabezpieczenia pożyczki daje Państwu taką elastyczność, tak? Daje też możliwości, bo wiemy, że nie jesteście w stanie spełnić niektórych warunków, które stawiamy, które kiedyś historycznie stawialiśmy przed Państwem. A to oczywiście pokłosie tych trudności, pandemii, wojny, inflacji. Także to wyjście w postaci tych właśnie korzyści, mogę dziś powiedzieć, że z perspektywy tych 2 lat działalności tutaj centrum na terenie Lubelszczyzny pokazuje, że połączyliśmy wiele firm, właśnie finansując ich inwestycje ze specjalnymi strefami ekonomicznymi. Dziś pięknie rozwijają swoje biznesy, wystartowały po pandemii. Teraz starają się również dostosować swój biznes do oczekiwań i rynku tutaj polskiego, jesteśmy na wschodzie, pamiętajmy, i też rynku ukraińskiego. Powiem Państwu tak, odbiegnę na chwileczkę od tematu swojej prezentacji. Jakiś miesiąc temu zostałam zaproszona również tutaj na takie szkolenie właściwie organizowane przez Ministerstwo Rozwoju i Technologii między innymi, które akurat na Podkarpaciu pokazywało przedsiębiorcom, szkoliło przedsiębiorców z udziału w zamówieniach i w przetargach dla armii amerykańskiej. I powiem szczerze, to też jest taki, może nie tutaj u nas, tak, na Lubelszczyźnie, ale tam, gdzie wojska stacjonują, to też jakby pomysł na to, jak polskie firmy w tym obszarze mogą się rozwijać i mogą próbować swoich sił. Oczywiście przetargi amerykańskie to wiele ciekawostek, <laughs> wiele zaskoczeń, ale naprawdę ogromny też potencjał, żeby i z tej strony wspierać sytuację wojenną. Zobaczcie Państwo, żebyśmy nie byli gołosłowni, nie chciałam cyframi, więc pokażę Państwu kilka logo firm, które oczywiście wyraziły zgodę na pokazanie się Państwu. To są firmy, które zaufały ARP, które często kooperują razem i inwestują w specjalnych strefach ekonomicznych, które oczywiście też współpracują i korzystają z różnych innych formuł dedykowanych przez grupę PFR-u. Cieszę się, bo wiele z nich tutaj na tym slajdzie to również firmy, które po prostu zaufały nam, tutaj zespołowi lubelskiemu. I dzisiaj na sali też są tacy przedsiębiorcy, także cieszę się bardzo. I zapraszam Państwa też do współpracy.
Nie przedłużając, zaglądajcie Państwo na media społecznościowe ARP. My mówimy szeroko o tym, co robimy. Zapraszamy też do naszych centrów. Zawsze jesteśmy do Państwa dyspozycji, żeby porozmawiać, wysłuchać, ale też pomóc i wesprzeć. Pięknie dziękuję. Udanych obrad.